Zakończyła się modernizacja drogi gminnej Strzyganiec - Gajówka w Brzeznej w gminie Podegrodzie. Inwestycję od lat oczekiwaną przez mieszkańców realizowała gmina Podegrodzie we współpracy z Lasami Państwowymi.
Jesteśmy na drodze zwanej drogą do Leśniczówki, do Gajówki. Tą drogę udało nam się wyremontować, położyć nową nawierzchnię we współpracy z Lasami Państwowymi, a dokładnie dzięki panu dyrektorowi Pawłowi Szczygieł, dyrektorowi oddziału w Krakowie. Droga ta czekała bardzo długo na remont.
Koszt inwestycji to 1 800 000 złotych.
Cieszymy się, że udało się to sfinalizować. Koszty były bardzo wysokie, bo pierwotnie zakładaliśmy, że to będzie kwota rzędu 1 200 000. Skończyło się na 1 800 000. Ale dzięki tej dobrej współpracy, jak wspomniałem, mieszkańcy mogą korzystać z dobrej drogi.
W tym rejonie mieszka dużo osób, powstają nowe domy, bo okolica jest atrakcyjna. Do tej pory sporym problemem był dojazd, szczególnie ciężko było w zimie.
Wcześniej ta droga była w nawierzchni, nawierzchnia bitumiczna tutaj była, ale to przez lata, to ponad 15 lat uległa bardzo zniekształceniu, zniszczeniu. Oczywiście poprawy coroczne nie przynosiły, nie mogły przynieść dobrego efektu. Domostw jest bardzo dużo, jest to bardzo atrakcyjna okolica, stąd też mieszkańcy bardzo, bardzo są zadowoleni, że udało się tą drogę wreszcie zrobić.
Droga miała być wyremontowana do końca roku, jednak dzięki sprzyjającej pogodzie inwestycje udało się zakończyć wcześniej.